Siemaneczko, siemaneczko, witam was wszystkich na moim kanale. Dziś może kupimy jakiś domek. Jeśli będę miał pięć milionów, to ten domek być może kupię. Zobaczę jeszcze. Zaczynamy z widoku fajnego domku. I się takie za troszeczkę wyścigów, troszeczkę domków sobie wjedziemy pięknie. No, chciałem, żeby nic nie zniszczyć, ale się nie udało. Kurde. No fajny jest domek. Zobaczymy, gdzie jeszcze jakieś domki są. Ty, zapomniany wóz. Za siedemset tysięcy, kurczę. A tutaj za ile? Nie. To jest zapomniany wóz. Kurczę. Domków nie ma? Jak to nie może być domków? Za sto pięćdziesiąt tysięcy. Zajedziemy tam. Może zajedziemy. To co? Zapomniane wozy. No to nic, tam trzeba zajechać. Ten tu był za siedemset tysięcy. A w kolejnym odcinku pojadę tutaj. Jutro, w Sylwestra. Teraz już nagrywam, żeby mieć odcinki ponagrywane. Bo w Sylwestra chcę zrobić odcinki od, żeby lecia, żeby na YouTube'a wystawiać od osiemnastej do północy. Kurczę. Zawsze mówię, że chcę kupić kamerkę GoPro. Hero siedem Black chciałem kupić. cztery K U H D, ale wysprzedały się. Nie ma. W całej Polsce już nie ma. Tylko została chyba Smile za tysiąc dwieście. Ja to już sobie wolę dołożyć trzysta złotych i kupić kamerkę GoPro Hero osiem. Bo to już też będzie lepsze, lepszy obraz, lepsze wszystko. A teraz się muszę męczyć z tym telefonem. Tak to sobie to ustawię gdzieś, a tak się męczę z tym telefonem. Jeszcze też jest za jasno.
Już nawet nie patrzę, jak na telefonie wygląda obraz. Jak chcecie oglądać, to oglądajcie. Jak nie chcecie, to jakoś to prze-, przeżyję. I proszę was, ludzie, zostawiajcie subskrypcję. Wtedy będę bardziej pocieszony. Coraz, staram się do was nagrywać coraz więcej filmów. Piszcie, jakie filmy bym mógł też nagrywać. Jak będę, może sobie kupię mikrofon do Xboxa. Jakiś taki, no mniej więcej tani, żeby móc z kuzynem gadać, jakbyśmy grali na Xboxie, albo z kolegą, żeby gadać na Xboxie. No bardziej z kuzynem, bo ma PlayStation. I Forzę byśmy mogli grać fajnie sobie. Znaczy prosto, nie. Prosto nie można. No cóż, jak prosto nie można jechać, no co za dziadostwo się teraz zmieniło. Ło, ło. X P tam gdzieś jest. Ja jadę po to X P. Kurde! No. Nazwa odcinka. Kupuję dom i nie umiem trafić tablicy X P. No i teraz rozwalę. Skręcaj. No, że kuźde, nie trafię na kamień, to jest cud. Teraz powiem, że nie trafię na kamień, a zaraz będę gdzieś leżał w samochodzie albo gdzieś. Jak nic. I specjalnie tego nie zrobię. Kurde. Domy? No. I specjalnie tego nie zrobiłem, bo nie widziałem tych domów. Znaczy się troszeczkę tam z daleka widziałem, ale skręcałem. Tylko że przez to, że tak skakało, to nie udało się ominąć. I kamienie. Skąd ja to wiem? Skąd ja to mogę znać po sobie?
Jutro taki będzie o... Nie wiem, jakoś za dnia bym chciał nagrać. Prędzej troszeczkę początkowy odcinek, że powiadomienie filmy będą tam o którejś tam co jakieś tam godziny. Tak chcę sobie zrobić, żeby wyleciało sześć filmów. Być może uda, jeśli miałem, miałem gdzieś program do montażu filmów, że mogę wycinać, sklejać. Jeśli to znajdę, który to był, bo mam parę, to, to nic, to zrobię jakieś tam, spróbuję zrobić funny moments albo dziwne momenty, śmieszne momenty. Jak kuzyn gra, bo przy nim to można nawet, że godzinę zrobić funny moments. Po prostu godzinę. Słup, słup jeszcze stoi, to jest szczęście, ale dom już nie.
You have arrived at your destination.
I to jest najlepsze, że trzeba jeszcze dojechać. Jak to wygląda? Co dostanę? Jeśli super losowania, to chcę. Jedno super losowanie.
Cabaña by the ocean. You're the only one who wants a cabaña by the bar.
I plotka o zapomnianym. No nic, kupuję. Tak. Kupuję. I też porobię wyścigi, porobię to, co się da, żeby po prostu ja jutro było jakoś z pięć dziesięć minut losowanie. Do tego musi być dużo. Losowań. Postaram się, żeby było dużo. Nie wiem, czy da się, czy dam radę zrobić, żeby były super losowania.
Hola, amigo. Listen to this. My great aunt used to work for the government, and she says there was a classic car built right here in Mexico. So many that she renamed it
Jedno super losowanie. No dobra, na razie jest jedno. No to niech jest. Wyróżnienia. Sprawdźmy. O, auto jakieś. Gdzie, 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 co? To? Odbierz nagrodę. Aha, jakieś tam autko. Cadillac. Okej. Wystarczy.
dziewięć minut odcinka. Hmm. Co by tu jeszcze porobić? Nie no, nie ma nic ciekawego. Dobra, tutaj pojedziemy, o. Tutaj sobie to zbijemy i jedziemy. Znaleźć samochód, żeby było chociaż coś ciekawego, bo tak o... Też troszeczkę jestem już zmęczony, ale chcę sobie nagrać, żebym miał troszeczkę na zapas. No, wolę sobie jechać na prosto, przynajmniej będą jakieś emocje. No nie, kamienie już są. Nie no, jak ja zaraz gdzieś będę leżał w kamieniu, to się uduszę. I skok? No. Kamil Stoch. Jeden metr. Nie no, żartuję. Ja pitole, co to było? O, teraz się da cofnąć. Sioko twarda beczka. Co to się dzieje? Ja pikole, co za twarda beczka. No to nic. Szukamy. Szczerze, będzie ciężko. Albo i nie. Kurde, jedź w prawo. Dobrze. Skręcimy tutaj, bo być może coś będzie. O, jest tablica. Tablica jest. Ale czy garaż jest? Garażu nie ma. A to skubańce jedne. Skitrali go porządnie. Nie no, żeby tylko się noc nie robiła, bo będę musiał skończyć. Bo tam coś się nie będzie dało grać. A czy je szukać. O panie, już widzę te domki. Już widzę, jak to tam jest. Nie, tutaj nie może być. Bo to już by było za strefą. Kurde. Dobra, tej do tej drogi, żeby wiedzieć, że tutaj byłem już przy tej drodze. I tak mnie to tutaj kusi. To nie. A tu coś?
Kurde. I znowu odcinek będzie miał dwadzieścia minut. Ja oczywiście nie przerywam, żeby wszystko było... No nawet nie chciałbym przerywać, bo potem to jest takie oglądanie... Jak oglądam jakieś tutaj tam youtuberów, tak oni przerywają, tak nie wiem, czy mi się to podoba. Nie wiem, jak potem będę yy, kamerką GoPro nagrywał, to będę musiał przerywać. Już tu widzę jakaś ten domek. A czy ten garaż. Kurde. Ale będzie ciężko. Niby taki łatwy teren, że się da daleko zobaczyć, ale kurczę. Gdzie ja zaczynałem? Tu zaczynałem. Jeszcze trzeba przejechać, ja pikole. Nie no. Mam nadzieję, że to znajdę. Co to było? Auto jakieś. Dobrze, tu już byłem. A więc jedziemy do środka. Tu byłem. Tutaj by można było jeszcze sprawdzić. To gdzie ja w końcu byłem? Tu? Tu byłem. A tu co jest? Gdzie to było? Tam prędzej chyba to było. Kurde, jaki jestem ślepy. Nie, no nie. Ja pikole. O, jest. Ale chciałem w ogóle gdzieś indziej jechać, a tutaj, tutaj bym tego nawet nie... Nawet tutaj bym nie myślał, żeby coś się mogło skryć. Zdziwiłem się, że to jest. Kurczę.
Ah, it's a Renault Quatre.
Renault.
That makes sense. In the sixties, there was a ban on imports, so the government allowed them to be built here. Gracias for finding it.
Dobrze. To znaleźć, znalazłem to. Dzisiaj odcinek już kończę. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!